Później doszło wierzę w Boga Ojca, później były prośby, żeby mama była zdrowa, tata, żeby był zdrowy, ciocia Zosia, żeby była zdrowa i tak dalej. Tak. Jak już wszystkich wymieniłem, to wiedziałem, że coś jeszcze powinienem o coś poprosić.
Okej. Coś jeszcze?
I nie wiedząc o co, mówię, i jeszcze proszę cię, żeby wszystko było dobrze. I to zawierało każdą prośbę, która mogła być y, przeze mnie wypowiedziana, a nie, a nie była.
A kiedy pan przestał chcieć prosić? Bo pamiętam taki urywek wywiadu, ale to też mówię z głowy, nie mam tego niestety nigdzie zapisanego, że jak pana córka miała operację, to nie chciał pan prosić, prosić Boga.
Czy ja wiem, czy może... Nie, ja nie pamiętam, że wtedy po, no, ona miała w ciągu jednego tygodnia trzy operacje.
Mhm.
I to dwa na, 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 na operację, pierwszą operację serca, otwarcie serca i tak dalej, później i tak dalej, i tak dalej. Nie, pamiętam, że był moment, kiedy, kiedy ja no, w, w Krakowie musiałem grać spektakl.
Mhm.
Żona moja z córką były właśnie w Zabrzu przed drugą operacją, to wtedy zacząłem się modlić.
Mhm. Okej.
Wtedy zacząłem się modlić, bo nie wiedziałem, co robić. Bo jeszcze musiałem zagrać spektakl i to komedię, Żołnierz i Bohater, pamiętam, Shoah.
Ja też myślałem o tym, jak pan mówił o tym, żeby wszystko było dobrze, to też w tym odniesieniu, że wychował się pan w czasach, kiedy był taki strach przed wojną i że pan mówił przecież, że co najmniej kilka razy w roku rodzice mieli taką psychozę wojenną, że robili nagłe zapasy, cukier i mąka.